Zobaczcie, to jest czosnek winnicowy. I teraz pokażę, jak on wygląda w całości. To jest mój las, więc czosnek winnicowy ma po prostu cebulki. O, proszę bardzo. Cebulki. Zawiera siarkę, zawiera dużo żelaza, działa odkażająco na nasz organizm. W naturalnym środowisku właśnie tak wygląda. To jest już pewnie 2-3-letni, taki grubszy, a taki drobniutki to jest pewnie z tego roku dopiero. Pozdrawiam.